Myślę, że patriota to przede wszystkim uczciwy człowiek.
Mila z Wąsem, druga edycja biegów po bieżni.
Są to zajęcia ruch, muzyka, matematyka.
Dzieci wychodzą zmęczone, radosne, uśmiechnięte.
Będzie to spektakl Sexterapia z moim udziałem.
Tym razem to jest to 500 plus 11.
Łączy nas jeden cel. Cel ten to ojczyzna, dla której chcemy żyć i pracować. Cytując te wypowiedzi, pomyślałem sobie, jak bardzo są dziś aktualne. Ignacy Paderewski, który zabiegał o sprawę polską w Stanach Zjednoczonych i udało mu się przekonać prezydenta Wilsona do sprawy polskiej, krótko sformułował swoje zadanie. Nie przyszedłem po dostojeństwa, sławę, zaszczyty, lecz aby służyć. Polska, temu jednemu służyć będę do śmierci. Baczność! Flagę państwową podnieść. Chciałbym przypomnieć o olbrzymiej ofierze, jaką złożyli bojownicy o polską niepodległość. 450 tysięcy Polaków zginęło w trzech różnych armiach na przestrzeni lat 1914-1918.
Dla mnie nowoczesny patriota to jest ktoś, kto kocha swoją ojczyznę, ktoś, kto pozytywnie się o niej wypowiada, ktoś, kto działa na jej rzecz, nie przeciwko niej. Ważna jest ta polskość, ważne jest to, co czuję tu w sercu. Ważne, że czuję się Polakiem, ważne, że obchodzę uroczystości, które są związane z odzyskaniem tej polskości. To jest dopiero 106 lat, kiedy jesteśmy wolni.
Czym dla mnie jest niepodległość? No na pewno Polska, w której mogę żyć i mówić po polsku, pisać po polsku. Na pewno te znaki specjalne, które są tylko w języku polskim, one też właśnie odzwierciedlają na pewno nasz naród, że tylko te znaki są tylko w naszym narodzie używane.
Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei lepszy los. Z wiarą ojców tak niepokonanych, bo wiara to
To dla mnie znaczy też dużo, że nasza ojczyzna jest ojczyzną, która była waleczna przez 123 lata, nie była niepodległa, ale tą niepodległość odzyskała.
Ujrzysz biały krzyż wycięty, hełm i pod nim piasek święty.
Z okazji dzisiejszego święta, 11 listopada, odzyskania niepodległości, zapraszam z całego serca chętnych na obejrzenie, porozmawianie oczywiście, bo jest to dzisiaj wyjątkowy dzień, jest związany z patriotyzmem, jest związany z historią.
Rośnie nowoczesna armia polska, wychowana w duchu wolności i demokracji. Nowe dywizje, zbrojne w najbardziej nowoczesny oręż, składają uroczystą przysięgę na wierność odrodzonej ojczyźnie.
Jestem pierwszy raz na wystawie Zatrzymane w czasie, to tutaj pan Tomek zatrzymał w czasie czasy II wojny światowej. Przedstawił postacie i żołnierze takie, jakimi były w tamtym czasie. No coś wspaniałego. Przychodząc tutaj, przeniosłam się w tamten czas razem z moim dzieckiem, które też poznaje dopiero historię. Była to wspaniała lekcja historii, którą dzisiaj odbyłyśmy w Dzień Niepodległości. Dziękujemy ślicznie i życzymy dalszych sukcesów.
Myślę, że patriotyzm powinien być dzisiaj bardzo ostrożny. Myślę, że patriota to przede wszystkim uczciwy człowiek. Patriotą można być nawet w małym mieście. Naprawdę można to robić w skromny sposób i pokazać ten patriotyzm, który się nosi w sercu.
To tak Polska grzeje.
Mila z Wąsem. Druga edycja biegów po bieżni na naszym pięknym kowarskim stadionie. Tym razem z okazji 106. rocznicy odzyskania niepodległości. Było patriotycznie, było aktywnie, było bardzo słonecznie. Frekwencja ponad 60 dzieci, trochę dorosłych, zabawa przednia. Myślimy, że będziemy to powtarzać.
Dzień dobry. Dzień dobry. Wyspani, najedzeni. Tak. To co? Bawimy się? Zaczynamy chustą? Do ilu liczymy?
Do 5.
Chłopczy. Do 5. Uwaga! 1, 2, 3, 4, 5. Chciałabym serdecznie Państwa zaprosić na zajęcia, które odbywają się w Domu Kultury. Są to zajęcia ruch, muzyka, matematyka, zajęcia ogólnorozwojowe, które pomagają dzieciom w rozróżnianiu strony prawa-lewa, poznawaniu świata, poznawaniu kolorów, przy czym uczą się przy okazji matematyki.
Ręce w górę, w dół i w górę, robimy teraz wichurę. Idzie sobie stonoga, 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 strasznie swędzi ją noga, ale która to?
Zajęcia odbywają się we wtorki o godzinie 16 dla grupy dzieci 2-3-letnich. Czterolatki też zapraszamy razem z opiekunami. Mamy tutaj zawsze jakieś zajęcia plastyczne temu towarzyszą, zawsze są gry i zabawy ruchowe. Dawaj, dawaj, Dusza. Dawaj to teraz.
Zyn, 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 samochodem.
Jeszcze szybciej, uwaga! Dojechaliśmy do stacji, która nazywa się jak?
Kowary.
Córce się podoba cudownie, chodzi tutaj z przyjemnością. Mówi tydzień czasu o tym, że chce tutaj wrócić, więc no mamy ciężki tydzień później, ponieważ ona cały czas chciałaby tutaj przebywać. Zajęcia są świetne, jest dużo muzyki, dużo rysowania, dużo matematyki, no generalnie ruch i tona mądrości.
Serdecznie zapraszamy wszystkie nasze kowarskie dzieci na Zumbę. Zajęcia odbywają się w poniedziałki o godzinie 17. Dzieci mają krótką rozgrzewkę, później przechodzimy do zajęć stricte tanecznych.
Na zajęciach puszczane są utwory od repertuaru dziecięcego, przedszkolnego po nasze radiowe hity. Dzieci z miłą chęcią uczestniczą w zajęciach, tańczą. Zapatrzymy na bok. Drugi bok. Zmiana. Mamy też krótkie przerywniki, czas na odpoczynek czy indywidualną zabawę. Dzieci też mają wybór, co chcą robić na zajęciach. Dzieci wychodzą zmęczone, radosne, uśmiechnięte i za każdym razem przychodzą z nowymi pomysłami.
Gdy powie mi, że marzy, by ujrzeć mnie na plaży, bez zbędnych anturaży, odpowiem mu nie dziś, nie dziś.
Nigdy nie miałeś kobiety?
Niezmiernie jest mi miło zaprosić Państwa na najbliższy spektakl, który odbędzie się w Miejskim Ośrodku Kultury na godzinę 18, 22 listopada. Będzie to spektakl Sexterapia z moim udziałem. Serdecznie wszystkich zapraszam. Przyjdźcie, zobaczcie, zabierzcie ze sobą znajomych.
Gdy spyta, kiedy reszta, odpowiedz mu, kto wie, kto wie.
Szanowni Państwo, po raz 12 już zapraszam Państwa na wernisaż wystawy 500+. Tym razem to jest to 500 plus 11. 22 listopada o godzinie 17 tutaj w Galerii Wystawowej MOK w Kowarach. Pierwszą wystawę zorganizowaliśmy na 500-lecie Kowar, stąd nazwa 500+. Wymyślił tę wystawę Jerzy Jakubów i Krysia Konieczna nas mocno w tym wsparła. Zapraszam na wystawę wraz z Krysią Konieczną, której już wśród nas nie ma, ale jest z nami duchem. Ta wystawa, która będzie trwała do końca roku, jest poświęcona jej pamięci. Krysiu, pani zaprosi też.
Kogo to dzisiaj będę zapraszać, jak już wszyscy...
Może ktoś jeszcze w domu coś ma?
Tak? To się wytnie coś tam, nie?
Nic się nie wytnie. Także po raz 12 zapraszamy serdecznie. Jest to bardzo fajna tradycja, która za każdym razem ściąga kilkudziesięciu kowarskich twórców. A dla wszystkich, którzy odwiedzą nas na wernisażu 22 listopada, na wernisażu wystawy 500 plus 11, będziemy mieli specjalny prezent, ale to będzie prezent niespodzianka. Zapraszamy serdecznie na wernisaż wystawy 500+.